Witam widza bardzo serdecznie, bijemy sobie przyzywacza i zobaczymy, co nam dzisiaj spadnie. Hero i Uni jakby słabo, średnio, bardzo średnio bym powiedział. No nic. Lecimy sobie, a jeszcze nic nie dostaliśmy, trudno. Lecimy sobie na 271. Dobra. Dostajemy grupeczkę, super, elegancko i zobaczymy, co da Teza. Teza dała 2 Hera i 3 Błoga. Błogosławieństw nie chcę, dziękuję, już mam ich aż nadto. Dobra, użyjmy sobie tego. Aż mam ich za dużo. Siup, FK. Coś dostaliśmy? No nic nie dostaliśmy. Niestety nic nie dostaliśmy. Czekamy sobie na grupkę, na 271 i po 271 bitym dwa razy. Będziemy bić sobie tą 180 Heroska. No, także czekamy. Czekamy sobie tutaj na grupę. Jest dobrze, dobrze. No czekamy na grupkę. Dobra, wznowimy, jak już będziemy bić po prostu. No, bo to nie ma co sztucznie przedłużać. Bijemy sobie 271 i mamy... Ale piękne błogo, ja cię kręcę, ale bullshit. Dobra. Szybki lok na 271, 279, Boże, 279 drugiego. Tutaj na 300 moją przepiękną, przeukochaną, która może w końcu za którymś razem odda nam coś. O, dostaliśmy tepka w ogóle do grani gawronich piór. Muszę sobie to przerzucić na 210, bo to idealny tepek pod, no, pod choćby muchę. Pod choćby muchę. No i tak. Czekamy znowu na grupkę. I siup, drugi Drakolisz i drugi Drakolisz oddaje również useless unikat. Także lecimy sobie na 210 i z 210 lecimy na 180. Ziup, gdzie to jest? Dolina Gniewu. Ok, czyli futbolki, elegancko. Na futbole lecimy na szybkości. Siupi, siupi. Ziup. Dobra.
Tak ładnie napiszemy, że już jestem prawie tutaj na 210, moją przepiękną, wspaniałą. Lecimy. Może w tym odcinku los się do nas uśmiechnie i któryś z herosów również. Także trzymamy kciuki, widzowie. Trzymajcie również wy i mocno. Zostawcie kciuka. Zostawcie kciuka. Niech będzie ich 100. Niech będzie ich 100 w tym odcinku, to będę zadowolony. No, tak. Trochę w ogóle, widzowie, powiem wam, że jestem zajechany, bo dzisiaj jestem po ilu? Po 11 godzinach wykładów na studiach. Po 11 godzinach i mój mózg po prostu chwilami się wyłącza. Się wyłącza i się nie chce włączyć. <laughs> Po prostu. Najzwyczajniej w świecie. <clears throat> Czekamy sobie na grupeczkę i zobaczymy. Iratus Aprum. Dzik. Dzik jak nic. Dzik jak nic. Jaka grupka? No grupka fest. Grupka fest. Kajta lega jest. Nie ma to tamto, no musi coś spaść. Musi coś spaść. O, i od razu... I od razu będziemy mieli przywo na lulka. Także no przecudownie, przecudownie. To już będzie w ogóle wszystko załatwione na tej postaci. Wszystko będzie załatwione na tej postaci. Także no, fajnie, fajnie, cieszę się. <clears throat> Cieszę się, że tak to się ładnie złoży. Ziup. Zaraz lejemy tego 180. No, walcie, walcie, walcie tego Heroska. Niechaj... Zamykam oczy. Wiecie co, widzowie? Zamykam oczy. Zamykam oczy, tylko słuchawka w uchu. Jak ma oddać legę, to będę słyszał. Tylko no podchodzi pod tego Herosa, czy nie podchodzi? Cisza. Zamykam oczy, bo bijemy. Lega! Jest leguwa, <laughs> widzowie! Jest leguwa, jocie kręco tej. Dobrze. Ładnie, buty na Wojka, to jest to, co lubię. To jest to, co lubię. Dobra, to sobie niestety... O! <laughs> XD, dostaliśmy heropierek na tanca. Kto dostał? Też to jest, tak, pamiątka leśnego Denata. Halo? Czy przywo poszło?
Aha, chyba przywo poszło. Aha, dobra. To czekajcie, kliknę F5. Gówno, nic nie ma przywo, dobra. To lecę but. To lecę z buta. Czy ja mam może jakiś tu teleport do grobowca? Nie mam. Dobra. Ale jest lega, widzowie, jest lega na filmie, halo. Halo. Leguwa na filmie. S. Piękne buty ze 180 na Palawoja, które ja bardzo bym chciał. Naprawdę bardzo, bardzo bym chciał i mam nadzieję, że te butki ogarnę sobie. Jest kilku chętnych, co prawda, no ale no mówię, może uda mi się ogarnąć. Może uda mi się ogarnąć. O, nie dostaliśmy grupki, w sensie no weszli już grupą. Także no musimy poczekać tak to na drugą turę. A, rozwiążcie grupę z tego 180. Okej, okej. Ziób. Wchodzimy tutaj, może dostaniemy teraz grupkę. Dobra, czekamy, czekamy na bicie. Bijemy sobie 210 i niestety lipa. Lipa, dobra, lecimy dalej z odcinkiem.
No i widzowie, lecimy dalej z odcinkiem. Troszkę później już nagrywamy, troszkę później. 240 znaleziona przez youtubera, także no niestety bijemy ją sobie solo, bo nikogo w klanie nie ma. Like you see. So, bijemy i mamy unikat, mój ulubiony. Myślałem, żeby nie przejść sobie za waporem ogólnie, bo no jest taka opcja, żeby właśnie waporka ogarnąć. I chyba to zrobimy, ale pierw chyba jeszcze przejdziemy sobie 90 albo 280 nawet, bo no jest opcja, że stoją. Jakby no jest taka duża szansa, że po prostu gdzieś tam na nas czyhają. No ogólnie herosi stoją. Ogólnie herosi są. Ziup, ziup. Ogólnie heroski powinny stać. Tak jak Mulerma, czy Viviana, czy inne dziadostwa, które lubimy sobie poszukać i pobić. Także ziup. Oki, dobra. Chodźmy tunia. Ziup. I teraz w sumie tych unikatów możemy też się pozbyć, jakby no sporo tych unikatów mam podkładanych, to kilku jak się pozbędę, to nic się nie stanie. Okej. To teraz pytanie, odkąd zaczynam? 100, nie, wiecie co, 180 nie. Poszukamy sobie te 90, bo no jest właśnie opcja, że ta 90 sobie stoi. Nithal.
Okej. O, pozdrawiam bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za skrzyneczkę. Bardzo, bardzo, bardzo miło. Dobra, chodźmy może najpierw pod Grodzie najpierw sprawdźmy i skręcimy na bagna Chojraków. I wrócimy się na 90 na wodniki. Taki jest plan. Chyba że po prostu znajdziemy ją wcześniej. Ale no mówię, taki jest wstępny plan. W ogóle będę musiał porobić tych questów eventowych teraz, jakoś zacząć robić, bo mam na 4 postaciach do zrobienia. I kurde, nie chce mi się, a wiem, że muszę. Wiem, że muszę, bo te kamyczki czerwonego smoka, no same się nie kupią. Nawet te czasowe na rok to jest i tak gituwa. Bo no nie mam zamiaru dokładać hajsu jakiegokolwiek, żeby kupować walutę specjalnie, ale na kilku postaciach raczej powinienem mieć też na te takie już bez ograniczenia, na przykład na moim 300 levelu, to tam powinienem móc sobie kupić taki bez ograniczenia kamyk, który mógłbym przekładać przez depozyt i tak dalej i pomyślę, gdzie go ustawić. Może ustawię go na właśnie innej postaci, ale i tak ale wykupię go na 300, nie? <clears throat> Zobaczymy, bo jakby na 300, czy potrzebuję jakiś kamyk czerwonego smoka jeszcze? Tak bardzo, bardzo, czy potrzebuję? No właśnie nie wiem, bo mam na seta, czyli na dwójkę, gdzie się daleko, daleko idzie. Mam na mrozy, w sensie przed Tanrota, no to ewentualnie drugi na mrozy, tak? Jakbym zaczął na mrozach stać właśnie. No to ewentualnie, albo właśnie gdzieś na Arteniusa, czy którąś ze dwójek. Mamy 90. Elegancko. Elegancko. Perfekcyjnie. No youtuber w formie. 240 znaleziona tako, just like that. I teraz tutaj 90. Robi wrażenie. Także no. No i mam jeszcze na Dracolisza, tak? No to jakby kolejny teleport, jaki mógłby być, no to na pewno czasowy na 271 na Draco. Dobra. No to co? Biu. Ziup. Herko. Szanuję fest. Solo Herko S. Ładnie, podoba mi się. Lubię to. To chodźmy od razu, jak jesteśmy tutaj, to chodźmy sobie w lewo i tam mamy no, ten stary kupiecki trakt, czyli obok Eder. To sobie ogarniemy, wiecie, 45. No. 45 sobie zbijemy, znaczy znajdziemy i zbijemy, o ile stoi. No to też jest dobre pytanie, czy już stoi. Bo niby była bita. 12 minut do maksa.
No nic, zobaczymy. Jakby się przeszło w sumie całe Eder i cały Eder i by się jej nie znalazło, to myślę, że pójdziemy sobie przeszukać jakiegoś innego herosa, na przykład właśnie Mulermę czy Vivę. No, to jest myślę, że dobry pomysł. To jest myślę, że kurde widzowie dobry pomysł. Ej, ale spoko w ogóle, dwóch herosków, ta 240 bardzo szybko <laughs> znaleziona, o dziwo. I ta 90 też tutaj fajnie żeśmy wyczuli, gdzie trzeba iść. Lubię to, lubię to jak najbardziej. Dobra, to mamy związane, to sobie możemy przełożyć, o. Bardzo ładny dropik heroicznych pierków troszkę. Tutaj jakiś orb, łuczek, natropka, odbłysku w ogóle. Tutaj nie ma. No czysto teoretycznie, no to tą postacią, jak będziemy szukali Viviany na przykład, no to też przy okazji 180 będziemy szukać, która no jeszcze ma w ogóle do minimala, to jeszcze ma chwilę. No i ta 280, kurde, kusi, kapłan kusi, który też może niby stać gdzieś. Dobra, sprawdźmy sobie tutaj tą skarpę, to loków i później pójdziemy dopiero w gobliny. Tak zawsze robię teraz, jak tutaj szukam. Bo tutaj nie ma. Dobra, sprawdźmy jeszcze te dwie mapki goblinów i pójdziemy za 280. Moim 300. I chyba zaczniemy sobie od wiedźm. No, chyba wiedźmy. No, wiedźmy. Wiedźmy, wiedźmy. Od wiedźm zaczniemy, widzowie, bo w razie czego, no to się po prostu na wiedźmach zbije. Albo poleci gdzieś dalej w katakumby, tak? A nie, że będziemy całe, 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 całe katakumby lecieć i dopiero potem sprawdzimy wiedźmy XD. Tylko też zastanawiam się, od której strony lecieć te katakumby. Chyba polecę od tepka na... tepka z zakonu. Dobra, tutaj jest cisza chwilowo, także 45 na tych pierwszych respach nie było. Prawdopodobnie gdzieś stoi, ale... O, tu jesteśmy. Okej, dobrze, super. No bo ja ogólnie wczoraj bardzo niewiele grałem, jak nagrywałem wam tych kolosków, tą legendę ze 180. Nice. Nice. Także, <laughs> no, dobra, chodźmy tutaj wschodni tunel jaźni. Przy okazji tego właśnie kapłana sobie tutaj przebiegniemy, no bo jakby nie ma go na czasówce, więc raczej stoi gdzieś, raczej gdzieś stoi. Tak samo nie ma młodego smoka na czasówce, co też można by było sobie go przeszukać jak najbardziej. Naszyjnik z krytyczną mógłby wlecieć, tak o. Ja bym się nie obraził. Nawet na małą sprzedaż XD. I teraz sobie lecimy, lecimy, nie śpimy. Ziób.
Dobra, jeszcze tutaj ten respik. Mamy opętanych dusz, gwałtownej śmierci. To zaraz sobie wszystko pobiegamy, ale jakby no tego kapłana też zerknijmy. To chodźmy najpierw tutaj, to sobie hopesza jeszcze zbijemy. Ja pamiętam odcinek, gdzie na Nexosie, kurde, stałem. Z 10 bić zrobiłem na odcinku i kurde, legendarne buty na Maga Pala spadły na odcinku, ale to był ładny odcinek. Tak fajnie się ta leguwa tam wkradła. No proszę, kurde, Jupiter to ma jednak zmysł. Ja cię kręcę, robi wrażenie widzowie, no jak łapki nie będzie, to jest kurde lipa, widzu, jak łapki nie zostawisz. 280 znaleziona tak o, na trzeciej mapce. <laughs> Ja cię. Dobra, no bijemy to, no kurde, no nie ma co czekać. Siup. No tutaj akurat <laughs> się nie popisało. Się nie popisało. Unikatowa broń jednoręczna. Ale gówno. <laughs> No. Jakby no 280 nie oddała. 280 nie oddało i to totalnie. Dobra, przejdźmy tego kapłana jeszcze tak z kilka mapek. No bo teoretycznie jest szansa, że gdzieś on tutaj stoi. Raczej powinien nawet stać. Nie tyle, że szansa, co powinien właśnie stać gdzieś. No, musimy sobie tak to cały zachodni tunel jaźni niby sprawdzić. Zobaczmy, czy może gdzieś tak to po drodze tutaj nie jest zrespiony. No, zróbmy tak, że przejdziemy sobie zaraz na seta nawet. Ja sobie na seta się teleportuję kamykiem. No bo tam jakby nie patrzeć, też jest resp, nie? Tam jest też respik. I jakby później po prostu się teleportuję na... O, już myślałem, że <laughs> tu mi set wyskoczy. Nie, ale klanowiec, który znalazł Atkę. No niestety na Atkę nie mamy żadnej postaci. Przedziałowo. Ani jednej. Dobra, i lecimy sobie tutaj, sprawdźmy te wszystkie respiki. Tam krwawych wypraw mamy sprawdzone. Tutaj poległych legionistów. Zaraz pójdziemy sobie teleportem na seta. Tak, bo jestem leniwy i nie chce mi się iść całego seta dookoła. Dokładnie tak. Co, mam nadzieję wykryję. Wykryję, no. Siup. I lecimy, lecimy. Dawaj mnie jakieś zwyklaczki. O, potka. Może być. No też zbieram tych potek. Czasem jak mi się przypomni, że mogę zbierać, to zbieram. No. <laughs> Kilka ich jest. No lepiej tak niż kurde ten latać, jakieś poty tracić fajne. Na przykład o, te z pełnym mlekiem to sobie wolę przekładać na 271 swojego. Dobra, tutaj nie ma, także grobowiec seta.
Ziup. No, secik oczywiście stoi i to jeszcze kurde na pierwszym respie stoi. To jest coś ciekawego. No, ziup. Dwa zwyklaczki. Okej. Okej, i tutaj respik Negotepa. Sprawdźmy. No, zakładam, że raczej go tutaj nie będzie. Także już odpalamy sobie Chalcedon. No, podejdźmy. Ziup. No nie ma. Także Chalcedonik. No tutaj tych dwóch sobie Zbyszków zbijemy. O kurde, dali dobrą zbroję. 250 kautuni, nice. <laughs> Jak praktycznie za każdy z tych itemów. No. Dobrze, dobrze. O kurde. Sorry, sorry, kurde, do widza dzwonili. Znaczy do youtubera do widza dzwonili, XD. Jakiś widz, kurde, dzwonił do widza. Znaczy do youtubera, Jezu, nieważne. Telefon dzwonił po prostu, kurde. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej za tym negotepem, bo odcinek jest srogi. Odcinek jest srogi, kurde. Wszystkich herosków udaje się znajdować. Zaraz tą 45 jeszcze raz dociśniemy. I może po negotepie smoka się przejdzie? Zobaczymy, bo jakby jeszcze mamy do przejścia. Co mamy do przejścia? 180 zbita, 280 zbite, 240 zbite, 90 zbite, 105-0 niby zaczęło respić, aczkolwiek to jest początek respa, więc nie idę szukać, bo mi gdzieś zrespi na ostatniej mapie berków i się popłaczę. <laughs> No. Dobra, tu nie ma. Czyli no jest ta 45, która będzie za 4 minuty miała koniec respa. To to sobie przebiegniemy. Jeśli chodzi o eventowe. Jeśli chodzi o eventowe, no to tak, no to tą 45. No i właśnie tego kapłana teraz dokończymy. No. I może właśnie przy... O, Wiwiankę. Mówiłem o Vivianie, także no może tą Wiwkę sobie przejdziemy jeszcze. Ewentualnie muchę. Aczkolwiek nie wiem, czy mi się chce, szczerze. Chyba wolę sobie poczekać na resp 180 i przy okazji wtedy sobie przechodzić tą Wiwiankę i muchę. Niby ta mucha to mniej jest na tych respach, no właściwie to w ogóle jej nie ma, tylko grań. Ale wiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi. Człowiek sobie chce skrócić i zmniejszyć ilość pracy w cudzysłowie. Dobra, ej, bo zostały mi dwa respy, widzowie, tego kapłana. I kurde go nie ma na razie. Ej, o co chodzi? Dam, dam, dam. Tu nie ma. No i ostatni resp.
Ha. Ciekawe. No ciekawe, ciekawe. No powinien tu stać. No halo. Ej, no halo, widzu, no nie ma. Ej, no nie <laughs> ma. O co chodzi? Czekajcie, czy mogliśmy pominąć któryś resp? Czekajcie. Tu, stąd wychodziliśmy wcześniej, przechodziliśmy tu. Przechodziliśmy tutaj też na pewno. Bo tak rozkminiam teraz, czy którykolwiek resp mogłem pominąć. Chodźmy jeszcze tutaj. Nie mam bladego... Nie, no nie mogłem pominąć. Ale dobra, sprawdźmy jeszcze wyjście z Hopesza, to przy okazji zbijemy Hopesza. Nie no, dziwne. Dziwne, że nie ma Negotepa. Bardzo dziwne. Ja cię. No cóż. Trudno się mówi. Szkoda. Szkoda, bo trochę się nabiegało za Heroskiem. Tutaj jeszcze sobie ten porzuconych marzeń sprawdźmy. Ale pierw Hopesz. No, resp się, dziadu. Resp się. Dawaj, dawaj, no już powinien być. Już powinien być. Siup. Czapa. Siup, potka. Siup. Pusto. Aha. Ale że co? Że ktoś go zbił. XD. Ej, o co chodzi? Ktoś tutaj biega? Ej, to całkiem mi się teraz wyjaśniło, że nie ma Negotepa, bo po prostu ktoś go zbił. Ej, no tutaj też byliśmy już. Dobra, wybity jest, ale frajer. Ja cię kręcę. Ale lipa. Dobra, przynajmniej 280 zbita wcześniej przeze mnie XD. Dobra, to sobie sprzedajmy tu. Ziup. Chodźmy tam 45, przeszukam na szybko. Dobra, widzowie, mamy Demonisa, tak o. Ziup, bijemy i mamy... O. Spoko. Hero naszej, który może się uda złapać nawet. I lecimy sobie, no nie udało się złapać XD. Rozwiązujemy grupę i lecimy sobie... No, na Werbin. Do Werbin. I przeszukamy sobie 45 tu na Werbin. Bo sprawdziłem sobie tam do końca wioskę Guli, Mokradła i tak dalej. Ale wydaje mi się, że nie będzie 45 niestety. Bo po drodze jak szukałem, no to znalazłem, był przeciwny klanowicz. Tu sobie sprawdźmy góry zrębowe i tepniemy się na ostatnią mapkę. Siup.
Dawaj. Dawaj, dawaj. Tutaj nie ma. Tutaj również nie ma. Ok. No i wracamy teraz, tak? To wracamy zachodnie rozdroża i tam kanion szaleńców, czy tam straceńców. No i taki jest plan, taki jest plan. A po tym, po 45 chyba będziemy kończyć odcinek, widzowie, bo jakby jakiegoś bardzo długiego nie planowałem. Też nie mam za bardzo czasu nagrywać nie wiadomo ile. A tą 45 można by było znaleźć na koniec, na zakończenie właśnie ładne. No, lega na odcinku jest. Dobra, znaleziony 45 XD. Znaleziony. Kurde, przyciski się <laughs> nie poklikały te, co miały. Dobra, jest w zburzonej twierdzy, rzekomo. Także lecimy szybciutko. Znalazł Klanowicz. No to nawet lepiej, będą dwa luciki. I już nie muszę czekać na nikogo, żeby przyszedł, tylko sam przyjdę. A sprawdziłem cały Eder praktycznie i Werbin też, także no... Okej. No i teraz pozostanie nam poszukać Wiwki właśnie i muchy. O, tu jest. Dobrze. Jest tutaj Herosik. Herosik. I zobaczymy, co nam odda Herosik na zakończenie odcinka. Dobra, niechaj sypie po prostu. Niechaj coś sypie. Nawet Heroik byłby dobry w tym rozrachunku. Przydałby się tutaj, o, ostatni temek. S. Dobra, będziemy tu bić chyba. No bij, bij, gościu. Ziup. No, oddało. Widzowie. Ja cię. <laughs> No nie, no niesamowite. Niesamowite. Amazing, po prostu. Amazing. Dobra, piękne dropy. Z 45. Warto było szukać. Dobra, widzowie. To będzie tyle w tym odcinku. No, treściwy odcinek. Tytani, kolosi, herosi, legenda. No, jest co oglądać, widzowie, jest co oglądać. Dobrze, widzimy się już jutro w następnym daily. Do zobaczenia. Cześć.